Siemanko widzowie, jak widzicie, mam nowe i, i tu, czyli nowe tło w swoim profilu. I jak chcecie wiedzieć, jak to się robi, to ja wam pokażę. Tak, na przykład wchodzicie tu i nie wiem, mm, może napisać na przykład, czekajcie, co to tu napisać? Mm,
Będziecie mnie wzywać
zdjęcie
Będziecie mnie wzywać.
profi
Proszę zgodnie z słowa a ja was wysłucham. Księga Jeremiasza, rozdział dwudziesty dziewiąty.
i
Jeden z moich ulubionych wersetów zawsze mnie pociesza.
czy Jezu. Próbę i nie wiem, na przykład, nie wiem, wchodzicie, nie wiem, a tutaj grafika i na przykład ja mam te i tu i tu yy, wiecie, zdjęcie, wchodzicie tu, robicie tak i tutaj robicie skopiuj obraz jako, tutaj wpisujecie po prostu, nie wiem, nowe logo czy coś, nowe logo,
Jesteśmy tutaj, by tęsknić za rodzicami, albo braćmi i siostrami. Dzielimy się. Nie wiemy, kiedy świat wróci do normalności. Kiedy ktoś nas uratuje. Czy w ogóle tak się stanie? Nie znam odpowiedzi na to pytanie. Gdyby była tu moja mama, zapytałaby mnie.
no i macie, no i tyle tylko tego, no bo to jest bardzo łatwe. Wchodzicie na przykład też, na przykład wchodzicie, nie wiem,
Ale wiem na pewno, że możemy kontrolować samych siebie, nasze zachowanie.
na przykład wchodzicie tu, chcecie tu, no to tak, yy, skopiuj jako, na przykład, nie wiem, napiszecie no, nowy
Jeśli Bóg istnieje, a na pewno istnieje, nie musimy mu pokazać, że jesteśmy godni Jego miłości. Jeśli nam się uda, może nadejdzie ocalenie.
obraz i możecie zapisać, no i proszę bardzo. I potem wchodzicie w YouTube, gdzie tak zmienić nowy obraz i tutaj po prostu piszę gotowe i opublikuj.
Pewności i demolowanie miasta możemy pomóc na chwilę, ale na dłuższą metę
Wyłączać, potem wyłączacie i wchodzicie jeszcze raz i tu będzie i YouTube i to już będzie wam się wyświetlało, więc wiem z tego na wszystko, więc dziękuję wam za oglądanie i do i żegnam się.
zadziałało. Podoba ci się przesłanie? Rzadko chodzę do kościoła.
I aha, i chciałem dodać, że przepraszam, że tak długo nie nagrywam, bo ja nie wiem, czy zrobię drugie, drugie konto albo opuścić ten cały YouTube, bo w ogóle wyświetleń nic.
Myślę, że ludzie sobie radzą w tych okolicznościach. Miałem szczęście. Ty masz Ali, ja sama. Ale zgadzam się, przyznaję, nie możemy czekać.
Ale to na tyle. Jak wam się podoba film, to dajcie łapkę w górę i subskrypcję.
Musimy ustalić zasady. Tak? Bo w końcu będziemy mieć problem.
Do yy, pa widzowie.